Witam Państwa bardzo serdecznie. A dziś pokażę Państwu, co tym razem kupiłem od rolnika gospodarza ze wsi, jakie w zasadzie wędliny i za ile. Od razu Państwu powiem, że ponad pięć kilogramów mięsa pierwszej kategorii udało się kupić, kiełbasy, boczek, schab, to wszystko naprawdę wyśmienite, tutaj wyrabiane przez takiego gospodarza w takiej małej manufakturce na wsi w górach. To jest ten gospodarz, który do dzisiejszego dnia jeszcze jest nękany przez przeróżnych sygnalistów, ludzi wysyłanych prawdopodobnie przez system. Ma tam jakieś kontrole, kazano mu wymienić część tego sprzętu, który był wykorzystywany przez niego do produkcji wędlin, wyrobów wędliniarskich w ogóle wcześniej. Nakładano tam na niego jakąś karę jedną, karę drugą. Pojawił się jakiś koncern nawet na wsi, koncern, który robił wszystko, ażeby tego rolnika, tę małą manufakturkę naprawdę z tego rynku usunąć, bo ostatecznie koncerny chcą położyć totalnie łapę na rynku żywności w Polsce. Nie tylko w Polsce, bo ukrainizacja rolnictwa postępuje przecież także w całej Europie, także to wszystko się dzieje. To, co Państwu zaraz pokażę, to są wyroby, których my za niedługo już w ogóle nigdzie nie kupimy, chociaż i tak taki gospodarz, taki rolnik, on sobie tutaj gdzieś lokalnie po prostu handluje. Można do niego przyjść tam raz, dwa razy w miesiącu na przykład, ale to już rzadziej. Generalnie raz w miesiącu robi tam wyrób jakiś wędliniarski, który sprzedaje albo okolicznym mieszkańcom, tudzież do jakiegoś sklepiku to oddaje, ale i to ma zniknąć z rynku. Mamy tego nie jeść, mamy jeść techniczną żywność z Ukrainy i oczywiście techniczną żywność z Ameryki Południowej. No, umowa Mercosur została podpisana i ona wejdzie w życie. Nawet jeśli oni teraz mówią tutaj wszyscy ci z koalicji trzynastego grudnia, że do podpisania tej umowy ostatecznie nie dojdzie, to możecie być Państwo pewni, że jest to jedno wielkie kłamstwo. Więc drodzy Państwo, co tym razem udało się kupić, to może bym powiedział od razu, to co kupuję generalnie każdego miesiąca, bo to jest zestaw taki klasyczny, on się tam na święta trochę poszerza, czy w sezonie grillowym, tam jest takich więcej też rolnik, rolnik gospodarz to wyrabia takie grillowe gdzieś kiełbaski na święta wielkanocne są wiadomo białe kiełbasy, przeróżne takie nawet dziwactwa można u rolnika spotkać, bo on przecież zna się doskonale na tym, bo to są masaże, to są ludzie, którzy bardzo często także kończyli po prostu szkoły gdzieś tam, prawda, żeby ten zawód zdobyć, tego masaża.
Następnie później zaczynali pracę w jakimś koncernie mięsnym, no i jak zobaczyli, co tam się dodaje do tych wędlin, no to stwierdzili, że to jest absolutnie wykluczone, żeby on w tym pracował i przechodzili potem na taką działalność właśnie gospodarczą. Więc drodzy Państwo, pięć kilogramów, ponad pięć kilogramów się udało kupić, zaraz Państwu powiem za ile. Wyśmienita naprawdę kiełbasa cienka od rolnika, no to jest rzecz, która to jest w zasadzie skarb narodowy, ja to nazywam, to można jeść na zimno, to można jeść na ciepło, to na grillu oczywiście też jak ktoś chce, to sobie może zrobić, no jest to coś wspaniałego i ten zapach, no facet ma po prostu taką rękę do tego, żeby zrobić tam kiełbasę wyśmienitą. Dwa kilogramy takiej kiełbasy za siedemdziesiąt, drodzy Państwo, złotych, czyli trzydzieści pięć złotych za kilo. Dalej mamy kilo dwieście wspaniałego, wyśmienitego po prostu boczku. Ja musiałem kota zamknąć tam yy, u góry w salonie, bo prawdopodobnie nie dałby mi tutaj nawet pra-, chyba tego dotknąć, bo <laughs> już by się próbował dobrać, no tak to wygląda. Czyli takie kilo dwieście tego boczku, czterdzieści pięć złotych. Wydaje mi się, że cena nie jest zbyt wygórowana, bo jest to, jak mówię, jedzenie czyste, to jest jedzenie bez konserwantów, nieprzetworzone, bez żadnych absolutnie związków chemicznych. To jest, drodzy Państwo, więc ten kilo dwieście tego boczku czterdzieści pięć złotych. To jest gruba kiełbasa z kolei. To jest taka gruba kiełbasa, jak jest kiełbasa krakowska, jak jest także kiełbasa żywiecka. To jest taka wiejska, góralska kiełbasa, robiona bardzo podobnie może jak te kiełbasy znane nam, krakowska, żywiecka, no ale ta jest po prostu wiejska, przepyszna, naprawdę smaczna i ta gruba kiełbasa, no takie kilo z dziesięć z tego co tutaj widzę, no to mamy, drodzy Państwo, trzydzieści pięć złotych za taką kiełbaskę. No i kolejny rarytas, tutaj już patrzę, kilogram wspaniałego naprawdę schabu. To dopiero przywiezione oczywiście od rolnika, czterdzieści jeden złotych za ten kilogram tego schabu. I teraz, drodzy Państwo, to ja już mo- może powiem tak, to było pięć ponad kilogramów tego jedzenia za sto dziewięćdziesiąt złotych. Cena nie jest aż tak, powiedziałbym, wygórowana, no ale kupuje się to bez pośredników od, od razu. Oczywiście, gdyby to trafiło gdzieś do marketu jakiegoś, te marże ponakładane, ceny, koszty transportu, na pewno by to więcej kosztowało. Ja też sobie ostatnio byłem na przykład w takim markecie wiejskim tutaj, żeby coś tam kupić jeszcze do domu z takich rzeczy, których na wsi kupić nie można. No i tam oczywiście zajrzałem sobie do tej lady z tym mięsem. No to możecie Państwo zobaczyć między innymi, jakie zdjęcie zrobiłem. No cena tam jakiejś szynki oczywiście pokazanej z tego Sokołowa. No cena przed promocją, bo tam Państwo widzicie, że jest także promocja pokazana, no ale cena przed promocją była dwa grosze tańsza, a w promocji to dwa grosze więcej jeszcze trzeba zapłacić. No ale z Sokołowa, no z Sokołowa to jest ta cała chemia nawet w tych kabanosikach tam rozdawanych dzieciom. Nie wiem, czy Państwo wiecie, w tych programach telewizyjnych na przykład jakiś talent show się pojawia, czy The Voice of Poland, to właśnie Sokołów, czy tam Tarczyński dostarczają te produkty tam na zasadzie takich przekąsek, które sobie dzieci konsumują w trakcie po prostu realizacji tego programu. Więc takie rzeczy się udało teraz od rolnika kupić. Ja się obawiam po prostu, że tego rolnika za niedługo nie będzie, w ogóle nie będzie wolnego rynku nawet w Europie. I wydawało się, że Trump ma pomóc także całej Europie, żeby wolny rynek funkcjonował i nie były faworyzowane koncerny i agroholdingi chociażby z Ukrainy, bo tak nie zapominajcie, że na Ukrainie koncerny i agroholdingi należą także do y, diaspory amerykańskiej. To także oni czerpią zyski z tego, że rynek y, ten europejski żywności, y, gospodarki żywieniowej będzie po prostu zamykany. Będzie się bardzo trudno w ogóle dostać na rynek, a ten rynek ma zostać zajęty całkowicie przez koncerny. Trump w ogóle chce, przynajmniej z tego co mówił oczywiście, ograniczyć wszelką możliwość kupowania produktów skądinąd, bo i Chin nie chce w Europie także i oczywiście wszystkie kraje, które z Rosją będą jakieś interesy chciały robić, to mają, na te kraje mają także być nałożone sankcje, a Trump chce, żeby ostatecznie cała, yy, prawda, cały rynek usług i produktów w Europie był przejęty przez produkty chemiczne ze Stanów Zjednoczonych. Także to jest naprawdę, drodzy Państwo, wielki, poważny problem. I jak mówię, póki jeszcze jest możliwość kupowania tej żywności od rolnika, to my to robimy, a kupujemy wiele różnych rzeczy, bo kupuje się i mleko, kupuje się i ser, kupuje się śmietanę, kupuje się masło tutaj w takim sklepiku gdzieś tam stojącym od gospodarza. Kupujemy też miody na przykład z takich tutaj, prawda, od takiego gospodarza, który je także wyrabia. Ten jest akurat gryczany. To jest miód z pasieki, prawda, też wspaniały. To jest, drodzy Państwo, miód facelia błękitna, takie coś wspaniałe. To się także konsumuje. Kupujemy oczywiście warzywa, kupujemy owoce w zależności od tego, co akurat jest. No i dodatkowo także, przynajmniej my tutaj sobie wyrabiamy także nasze. Tutaj mam nalewkę w takim wielkim słoju z aronii. Ona czeka, żeby tam, żeby doszła jeszcze do, yy, prawda, yy, odczeka się jeszcze troszkę, żeby można ją było zlać już do buteleczek. Wspaniała, naprawdę aronia rośnie tutaj w ogrodzie u nas, więc to jest też taki przysmak naprawdę wspaniały, no bo mówimy tutaj, drodzy Państwo, jak mówimy o jadle, to trzeba też powiedzieć o napitku.
Tutaj jeszcze nalewka wyśmienita z pigwy, więc póki jeszcze, drodzy Państwo, można troszkę y, oczywiście tych polskich darów, tej naszej wielkiej Polski, póki jeszcze można z tych darów skorzystać, no to korzystać trzeba, a potem y, zdaje się, że to wszystko, wszystko po prostu zostanie zniszczone. To będzie, drodzy Państwo, dla nas wielka, naprawdę wielka strata. Także wydaje mi się, że ceny tych produktów jeszcze póki co nie są aż tak wysokie, no nie są też a znowu, znowu aż tak niskie, prawda? No bo gdzieś tam i w sklepie jakimś i w markecie można kupić taniej tam jakieś produkty niektóre, czy tak jak ta szynka, którą Państwu pokazywałem, też kosztowała czterdzieści złotych w jakiejś promocji, promocja droższa cena niż przed promocją. No ale czterdzieści złotych trzeba zapłacić, czy jak się odejmie od tego, od tej ceny koszty transportu, jakieś marże wszelkiej kupi się od razu od producenta, to okaże się, że u producenta być może i ta kiełbasa z tego Sokołowa kosztowała tam dwadzieścia czy dwadzieścia pięć złotych za kilogram, ale z drugiej strony dostajemy jedzenie, które mimo wszystko będzie jedzeniem obniżonej jakości, bo tutaj, jak mówię, czyste, naprawdę wspaniałe, zdrowe jedzenie od polskiego rolnika, którego trzeba wspierać bez względu na wszystko. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie. Ponad pięć kilogramów mięsa pierwszej jakości, najlepszej, za sto dziewięćdziesiąt złotych. Do następnego razu.